Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mój styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Jak widzicie w tytule, zapraszam dzisiaj na letni lookbook. Opowiem w filmie o moich ulubionych około 10 rzeczach, które noszę namiętnie tego roku. Od początku lata, niektóre mam dłużej, niektóre mam od zeszłego roku. Służą mi jedna rzecz właściwie, właściwie dwie, a niektóre noszę krótko, bo około 2 tygodnie, ale bardzo je lubię. Także letnio zapraszam Was do oglądania. I zaczniemy od pierwszej rzeczy, czyli od koszuli z Zary. To jest tak zwana koszula, ja się śmieję, po seksie, bo ona jest taka duża, męska, wygląda, jakbym po prostu zarzuciła sobie koszulę Konrada na siebie i ona ma też taki duży, długi mankiet, można go wywijać na różne sposoby. No i jest świetna zarówno do takiego miejskiego szyku, miejskiej elegancji. Aha, do tego jest z bawełny. Miałam ją też na sobie w poprzednim filmie, także dobrze się mogliście jej przyjrzeć. Również świetnie wygląda na przykład do krótkich spodenek, albo na przykład zarzucona luzem na strój kąpielowy, również rewelacyjnie się prezentuje, także jest multifunkcyjna, a ja takie rzeczy bardzo lubię. Druga rzecz to jest t-shirt w paski, to jest t-shirt polskiej marki The Odderside. Noszę go już jakoś od końca czerwca, z tego co pamiętam, i bardzo go lubię. Te t-shirty The Odderside ja już pokazywałam nieraz, różne, mam i białe, i szare, ale latem kupiłam sobie właśnie taki w paski, bardziej marynarski i one są o tyle fajne, że możemy je nosić przodem z wycięciem takim bardzo głębokim, albo z tym wycięciem na plecami. Także mamy dwa sposoby na noszenie go w zależności od naszego biustu, humoru, stylizacji, nastawienia, no po prostu od tego, na co mamy ochotę. Ja lubię sobie na niego zarzucać na przykład moją czarną ramoneskę z Medicine. Teraz mamy dosyć chłodne lato, więc ona też mi się przydaje. I wtedy taki to jest styl trochę francuski, taki z pazurem, bardzo mi się to połączenie podoba. Lubię również łączyć ją z apaszką z Aeterie, z jedwabną apaszką granatową. Ona jest w kropki, ale te kropki z paskami świetnie mi grają i również uważam, że to jest rewelacyjne połączenie. Trzecia rzecz, zostaniemy w klimacie pasków, czyli to będzie kurtka z Zary w paski marynarskie, w takim retro kształcie, luźniejsza. I to była rzecz, o którą ja dostałam dziesiątki, jak nie nawet setki zapytań, komentarze, wiadomości prywatne, żebym podawała numer referencyjny, bo ona była ciężko dostępna, a bardzo Wam się podobała ze zdjęć na Insta. No i ta kurtka to jest w ogóle kurtka z poliestru, bardzo cieniutka, świetna, jak słuchaliście poprzedniego filmu, na lato, kiedy jest chłodniej, kiedy wieje, kiedy pada. Jest idealna, do tego wszystkiego ma duży kaptur, a to jest bardzo ważne, jak ktoś ma dużą głowę, tak jak ja, duża głowa, dużo włosów, to jest potrzebny duży kaptur, a ona właśnie taki ma, także to jest też jej zaleta. I wiem, że jeszcze niedawno była na wyprzedażach, także można ją dostać, a mi się latem sprawdza idealnie. Teraz właśnie, jeżeli chodzi o wyprzedaże, to mam trzy rzeczy, które również bardzo lubię tego lata. Po pierwsze mój t-shirt z myszką Miki, jasny, klasyczny, z klasyczną Miki. Kupiłam go w Mango za około 40 zł właśnie już na letniej wyprzedaży. Uwielbiam go, wiem, że będę go nosić i w tym sezonie, i za rok, i za dwa, i za trzy. Mam też taką bluzę w Miki, też ją bardzo lubię, też już mam ją 2 albo 3 sezony, także wiem, że ten t-shirt mi bardzo długo posłuży.
Druga rzecz to są shorty, również kupione na wyprzedaży w Stradivariusie. Shorty kupiłam tutaj z zamiarem przyjazdu właśnie na takie mini wakacje na łono natury, że tak powiem. Także tutaj sobie w tych shortach pomykam. To są shorty z wysokim stanem, dzięki czemu przedłużają moją linię nóg i mają też również retroformę, która mi się bardzo podoba. Bardzo je lubię właśnie w połączeniu albo z t-shirtem, albo z górą od stroju kąpielowego, albo na przykład właśnie z koszulą, o której mówiłam wcześniej. Kolejny łup wyprzedażowy, trzeci. Zobaczycie, na tych wyprzedażach po prostu łącząc te rzeczy wydałam 120 zł, ale koszulka była właśnie za około 40 zł, shorty też za około 40 zł i góra od stroju też za około 40 zł z Oysho, taka z falbanką, w takim lekko folkowym klimacie bym powiedziała. Jest po prostu idealna na jedno ramię, czyli podtrzymuje biust. Ona ma na dole wbudowane fiszbiny, także biust duży nawet, tak jak ja mam duży biust w stosunku do mojej reszty ciała. Ładnie się w nim trzyma, a ta falbanka również dodaje takiego elementu kolorystycznego, gdzieś tam coś fruwa, coś się dzieje, bardzo, bardzo mi się podoba, a dzięki temu ramionczku jednemu również ten biust się do góry podnosi. Także to taki mój też wyprzedażowy, bardzo udany łup. Kolejna rzecz, już zgubiłam rachubę, ale to już rzeczowo jest rzecz prawie że ostatnia, bo są to ogrodniczki. Są to ogrodniczki z Medicine. Pokazywałam je w jednym ze strojów dnia, jakoś około maja, z tego co pamiętam, albo kwietnia. Ale one po pierwsze świetnie sprawdziły mi się podczas przeprowadzki, przez to, że ogrodniczki mają różne kieszenie, też te z przodu, to można, wiecie, mieć dużo rzeczy przy sobie, nie taszcząc torebki, bo wiadomo, no przy przeprowadzce i przy różnych robotach trzeba mieć ręce puszczone <laughs> luzem, obie. To można wszystko pochować do kieszeni i jest to bardzo, bardzo praktyczna rzecz, takie ogrodniczki, nie tylko stylowa, ale również praktyczna. No i świetnie sprawdzają się tutaj podczas letnich, leśnych spacerów, również kiedy jest trochę chłodniej, bo one są grubsze, czyli takie lato, jakie mamy teraz, około 20 stopni albo mniej, plus sweterek, idealna po prostu propozycja i idealnie mi się tutaj sprawdzają latem. Jeżeli chodzi o dodatki, to mam dwie pary butów ulubionych. Jedne to oczywiście Conversy, noszę je od zeszłego roku, są już trochę, że tak powiem, widać ile w nich chodzę, a chodzę w nich bardzo dużo. Męczę je w każdą pogodę, nie mam dla nich litości, piorę je regularnie, także generalnie to są Conversy, które są bardzo mocno użytkowane już drugi rok z rzędu i uwielbiam je. Mogłabym właściwie w nich prawie cały czas chodzić latem. Druga para to są sandały, a właściwie klapki Birkenstock. Kupiłam je w Berlinie w lipcu, to wiecie, i one też idealnie mi się sprawdzają, ożywiają stylówki, dodają takiego trochę blasku, dodają takiej lekkości letniej. Ja, ponieważ takie klapki, no one nie są zbytnio urodziwe, ale są bardzo wygodne, no to fajnie, żeby one właśnie były albo jasne, albo błyszczące, bo wtedy te klapki są troszkę lżejsze, niż gdyby miały jakiś mocny, ciemny kolor, a przynajmniej na mojej stopie lepiej wyglądały właśnie te jasne, takie trochę rozświetlające dolną część sylwetki.
Dalej, kolejne dodatki, to jest coś teraz również z zeszłego roku, również w nawiązaniu do konwersów, czyli opaska. To jest opaska ze Stradivariusa, którą po prostu noszę w tym roku namiętnie, uwielbiam ją. Kiedy jest gorąco, spinam włosy do góry, zawiązuję sobie taką opaskę. To jest taki trochę dziewczęcy, wesoły element z przymrużeniem oka, który bardzo lubię. Mam taką ulubioną opaskę z zeszłego roku w takie trochę folkowe, czerwone kwiaty, ale ją zgubiłam, to znaczy właśnie już nie powinna mówić, że jej mam. Szukałam jej strasznie, ale podczas przeprowadzki gdzieś mi zaginęła. No i w tym roku noszę tę właśnie niebieską z zeszłego roku po prostu zamiast tamtej. I akcesoria jeszcze, czyli okulary, moje ulubione, czyli dwie pary brylowe, czerwone i te takie jedne New Yorki, które noszę od zeszłego roku ze złotymi okuciami, można tak powiedzieć. Wy mi często piszecie, że te, znaczy często, czasem się zdarza, może nie często, często o nie pytacie, a czasem się zdarza, że piszecie, że one są złej jakości. No słuchajcie, ja nie wiem, bo ja te moje New Yorki mam od zeszłego roku, nosiłam je cały czas, noszę je w tym roku i one żyją, mają się świetnie, wyglądają dobrze, nic się nie połamało, także mi się one sprawdzają dobrze. A druga para to są klasyczne czarne okulary w takiej retroformie polskiej marki Eternidad Eyewear. One są już porządniejsze, były droższe, są wykonane z acetatu, świetnie się sprawdzają, bo takie czarne, całe czarne okulary to jest taki klasyk, który jak kupicie, będziecie nosić kilka lat pod rząd. Także też je w tym roku uwielbiam i wiem, że będę nosić i jesienią, zimą i jeszcze na pewno za rok i mam nadzieję za wiele lat. A ostatnie dwie rzeczy ubraniowe to jest to, co widzicie na mnie, czyli dwie moje ulubione letnie sukienki. Pierwsza z nich to oczywiście Aeterie, czyli sukienka marki Karoliny Baszak. Już ją pokazywałam we vlogu, pokazywałam też na fotkach. Są zwolenniczki tych sukienek, są przeciwniczki. Czasem piszecie, że wyglądam obłędnie, czasem, że jak stara ciotka Klotka. Słuchajcie, ja tę sukienkę totalnie uwielbiam. Tak jak ja ostatnio chodzę non-stop w spodniach, znacie nową Radzkę, nie mogę się przekonać do sukienek, tak ta sukienka sprawiła, ktoś fajnie napisał komentarz, że ja wróciłam do noszenia sukienek. Uwielbiam ją latem, ale uwielbiam ją w połączeniu, uwaga, do konwersów albo do trampek, ewentualnie do klapek. Bo do takich eleganckich bucików, jakichś balerinek na obcasie to nie, to już za dużo starej radzki, tak bym nie mogła. Ale ja sobie przełamuję tę kieckę właśnie konwersami i czuję się letnio świetnie. To jest taka wersja trochę z pazurem, trochę awangardowa, trochę taka stara, stara radzka, nowa radzka, fryzura jest nowa, <laughs> sukienka, że tak powiem, stara, konwersy nowe i mogę iść w świat i czuję się w takim połączeniu rewelacyjnie. A druga sukienka to jest prezent urodzinowy, który sobie sprawiłam. To jest sukienka maxi, bo już od początku tego lata chodziła za mną jakaś fajna kiecka maxi. Ale nie chciałam tych takich mgiełek sieciówkowych, bo pod nimi one nie dość, że są ze sztucznego materiału, chociaż to też ma zewnętrzne z poliestru, to one są zawsze takie prześwitujące. I to mnie trochę tak denerwowało, bo nie można ich po prostu nosić latem. A ta sukienka z Solara jest bardzo porządna. Ma właśnie warstwę wierzchnią i ona jest prześwitująca, ale ma również z wiskozy warstwę spodnią. To jest taka halka i dzięki temu jestem pewna, że jestem fruwająca, fajna, boho i świetnie się w tej sukience czuję, a nic mi nigdzie nie widać, nic mi nie prześwituje. Mogę w niej iść sobie na jakiś miejski spacer, w mieście ona świetnie wygląda. Mogę iść sobie tutaj na spacer do lasu i czuć się letnio rewelacyjnie.
Także to były moje ulubione rzeczy tego lata, które noszę namiętnie, takie moje klasyki, można powiedzieć, które świetnie mi się sprawdzają, mają fajne materiały i które po prostu polecam. No i letnio uwielbiam. Dajcie znać, która rzecz podobała Wam się najbardziej, w której rzeczy ja Wam się najbardziej podobałam, co ogólnie o nich myślicie. Mam nadzieję, że mój film Wam się podoba i że letnio, tak jak my, również dużo spacerujecie i cieszycie się tą pogodą. Nawet jeżeli jest zimno i wieje, to zawsze można założyć jakąś fajną kurtkę z poliestru i cieszyć się latem. No a potem, wiecie, będzie jesień, zima, już nie będzie tak wesoło. Także jeszcze raz, mam nadzieję, że film Wam się podoba. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!